Wolność. No tak, to jest, to jest coś, z czym rzeczywiście można mieć dużo skojarzeń. Dla mnie wolność, mi się wydaje, jest to to, czego właściwie w Polsce brakuje.
Ja na wakacje za ciepło.
Tolerancja do odmienności.
Te teksty patrząc tylko na niego, to wiele.
Ale niech pan nie, niech pan sobie weźmie.
Coś właściwie, czego jeszcze nie mamy tak do końca. Szczególnie to tu widać po praskiej stronie Warszawy. Myślę, że to, to jest najbardziej to, czego w tej Polsce byłoby potrzeba, żeby po prostu, żebyśmy byli bardziej tolerancyjni dla innych sposobów myślenia i innych sposobów życia.
Ja to ciągle odkładałem, bo to mnie nurtowała sprawa. Że tak powiem, partnera chociażby jednej osoby, która by chciała dyskutować.
A
No ja nie mogę dyskutować z profesorem
żeby tak nie najeżdżać, że, że nasze to jest najlepsze i wszystko inne się nie liczy.
to, to musi być jakieś szersze.
Znaczy może pan dyskutować prywatnie, ale nie na forum, bo wtedy.
To jest taka wolność dla mnie.
No nie, ale no.